A my zgodnie z wczorajszą obietnicą jesteśmy na miejskiej pływalni. Panie Pawle, troszeczkę o dzisiejszych zawodach.
Witam serdecznie. Dzisiejsze zawody są, mają charakter typowo rekreacyjny. Chcieliśmy zobaczyć, jak dorośli ludzie przyjdą, jak zareagują, jak będą w ogóle takie zawody wśród dorosłych wyglądały. Mieliśmy już wcześniej zawody pływackie dla szkół podstawowych, dla szkół gimnazjalnych. Teraz przyszedł czas na dorosłych. No, frekwencja nie jest zbyt wysoka, natomiast zawody przebiegają naprawdę mile, sympatycznie, zaangażowanie bardzo duże, także pływacy naprawdę włączyli się, włożyli dużo pracy i wysiłku, także przebiegają dosyć sympatycznie.
Na jakich dystansach pływali, jakimi stylami?
Pływali w, na dwóch dystansach, pięćdziesiąt metrów stylem dowolnym i stylem klasycznym i czterysta metrów w stylu dowolnym. No chciałbym powiedzieć, że nasz basen ma dwadzieścia pięć metrów, więc przepłynięcie czterystu metrów to aż szesnaście razy trzeba ten basen pokonać.
Panie Pawle, jak pana znam, na pewno się pan nie zrazi yy, tą, tą pierwszą niską frekwencją. Czy mimo wszystko planuje pan już następne zawody? Może w ten sposób właśnie przyciągniemy tych pływaków.
Jak najbardziej tak, ta frekwencja nie jest, nie jest absolutnie zrażająca. Chcieliśmy to zrobić dzisiaj typowo nie na miejsca, tylko typowo rekreacyjnie. No, Dni Wolsztyna są takim dobrym momentem, żeby, żeby takie zawody przeprowadzić, aczkolwiek myślę, że już na następnych, kiedy to będzie więcej ludzi mogło tutaj przyjść i pływać, na dzisiaj dużo ludzi jest w parku, jednak korzysta z atrakcji, które przygotowało miasto, na pewno ta frekwencja będzie dużo wyższa. Także bardzo się cieszę, że tutaj ci, którzy dzisiaj pływali, tak duże zaangażowanie w to włożyli, a myślę, że na następnych zawodach ta frekwencja już będzie wyższa.
Myślę też, że wielu mieszkańców Wolsztyna z okazji tego długiego weekendu, jak to się mówi, wyjechało też yy, poza miasto. Panie Pawle, o co dzisiaj walczyli nasi pływacy?
No tak jak mówiłem, dzisiejsze zawody mają charakter rekreacyjny, także mamy przygotowane piękne puchary i każdy z naszych uczestników, nie są to zawody dzisiaj organizowane na miejsca, także każdy z uczestników za udział dostanie wspaniały puchar.
Jakieś darmowe wstępy na basen, co? O, widzisz, Mateusz ma.